Nie. Raczej nie można o nas powiedzieć, żebyśmy byli przyjaciółmi. Żyjemy razem, to wszystko. Praktycznie się nie znamy. Jesteśmy na siebie skazani. Dlatego chyba jeszcze się nie pozabijaliśmy. Mógłbyś to robić na okrągło, co? Naprawdę, jesteś niezły w te klocki. To nie jest mój wymysł. One tak mówią. One wiedzą, co mówią. Znają się na tym. Zobacz, jej też dogodziłeś. Po co miałaby udawać? Nie wierzę w udawane orgazmy. Dogodziłeś jej. Po prostu. W każdym razie nie dałeś plamy. Grunt to nie dać plamy. Wiadomo, nie zawsze jest super. Chodzi o to, żeby nie zejść poniżej pewnego poziomu. I przyznaję, no, masz na tym tle trochę kompleksów. No ale kto ich nie ma? Mnóstwo facetów ma na tym tle kompleksy i nie ma znaczenia, że w zeszłym miesiącu walnęła ci 30. To nie jest zależne od wieku. Każdy normalny facet musi się sprawdzać w łóżku. To po prostu. Zwłaszcza w twojej sytuacji. I bardzo cię proszę, tylko bez paniki. Mnóstwo facetów zdradza żony. To naturalne jak słowik śpiewający w świetle księżyca. Zresztą zdążyłeś się już przyzwyczaić. Patrząc na to od strony naukowej, twoje małżeństwo to zaprzeczenie trzeciej zasady dynamiki Newtona. Akcja bez żadnej reakcji. Właściwie ani akcji, ani reakcji. Po prostu nic. Einstein musiał się nieźle nagłowić, żeby obalić dynamikę Newtona, a wystarczyło, żeby się nieszczęśliwie ożenił. Wiesz co, stary, wiem, że drugi raz jest zawsze dłuższy, ale powoli zaczynam się nudzić.
Jezu, ale mnie wymęczyłeś.
Widzisz, ty też to potrafisz.
Naprawdę? Było ci dobrze?
No.
Pewnie każdemu to mówisz.
Nie.
Spokojnie. Możesz być ze mną szczery.
Tylko nie marudź.
Jestem z tobą szczera, nie mówię tego każdemu, jak ktoś był kiepski, po prostu nic mu nie mówię.
Usłyszałbyś to samo z przyjemnością, nawet gdyby powiedziała to wcześniej całej armii chińskiej.
A może po prostu chciałaś mi sprawić przyjemność?
A ty pieszczoch jesteś.
Dobra, już nic nie mówię.
Mów, co będziemy robić? Zostało jeszcze 15 minut.
To może jeszcze raz?
No, stary, zadziwiasz mnie.
Masz jeszcze siłę? Niezły z ciebie ogier.
Sam nie wiem.
Dobra, tylko to będzie kosztowało dodatkowo 50 zł.
Tu nieładnie.
Ale mówiłaś, że było ci dobrze.
Obiecuję, że jak dopłacisz 50 zł, będzie mi zajebiście.
Dobra. To pogadajmy.
Żałujesz marnych 5 dych?
Zawsze się zastanawiam, po co tacy faceci jak ty przychodzą do agencji. Ile ty masz lat?
30.
Nie szkoda ci pieniędzy, przecież ty mógłbyś rwać co tydzień inną laskę.
Skarbie, nawet mi o tym nie mów.
Jestem żonaty.
A, nie zauważyłam obrączki.
Zdjąłem przed wejściem.
To się nazywa facet z zasadami.
Dlaczego?
Jaka historia?
Myślisz, że jak schowasz obrączkę, wszystko staje się mniej oczywiste?
Zwykle żonaci tu przychodzą.
Tak?
Jakbyś nie wiedział.
70%. Wiadomo, płacisz, wychodzisz. Szybki numerek i do domu, żadnych zobowiązań.
Wiesz, no wydaje mi się, że tak jest uczciwiej. Znaczy niż mieć kochankę.
No, chociaż ja tam bym się wściekła, gdyby mój mąż chodził na dziwki. Długo jesteście po ślubie?
5 lat.
Kawałek czasu. Ja tam z moim nie wytrzymałam nawet roku. Wcześniej się ożeniłeś. Musiałeś?
Nie. Chciałem.
Czyżby?
Macie dzieci?
Jeszcze nie, ale myślimy o tym.
Poważnie? Nigdy mi o tym nie mówiłeś.
Powinniście mieć dziecko, to bardzo zbliża.
Tylko bez psychologii rodzinnej.
Często zdradzasz żonę?
Staram się jak najczęściej.
Kochasz ją w ogóle?
Tak.
No proszę, same niespodzianki.
To co, nie wychodzi wam w łóżku?
Nie.
Nie lubi seksu?
Nie, to nie o to chodzi. Jakoś nie możemy się zgrać.
Wiem, małżeństwo wszystko psuje. Przed ślubem pewnie było fajnie, co?
Tak.
Tak?
Nie wiem. Może...
To naprawdę wspaniała kobieta.
Zaczyna się.
Może to moja wina.
Proszę cię, przestań.
Wiesz co? Dobra. Ja się będę zbierał. Wiesz, że jesteś bardzo śliczna.
Ona ma to w dupie.
Dziękuję, jesteś bardzo miły.
Nie lepiej ci?
Masz jakiegoś faceta?
Kurwa! Nie wiedziałem, że tak będzie.
Codziennie kilku.
Kurczę, gdybym tylko nie był żonaty.
Mam tego dość. Nie mogę na to patrzeć.
Widzę, że wierzysz w miłość od pierwszego orgazmu.
No, to ładne. Wiesz co? Przyjdę jeszcze kiedyś do ciebie.
Kiedy tylko chcesz. Cześć.